Dzień dobry, szanowni państwo. W najbliższy wtorek 3 maja przypada 231. rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja. 231 lat temu w Polsce ta konstytucja została uchwalona. To była pierwsza w Europie i druga na świecie konstytucja, najważniejszy akt prawny, ustawa zasadnicza obowiązująca w naszym kraju. Chcemy w imieniu władz powiatu pabianickiego i miasta Pabianice zaprosić Państwa do uczestnictwa właśnie w obchodach tej rocznicy. Będą one podzielone na dwie części. Pierwsza odbędzie się, czy rozpocznie się o godzinie 10 mszą świętą w kościele świętego Mateusza, a potem przy pomniku Legionisty. Natomiast druga część będzie miała miejsce tutaj, na bulwarach imienia Feliksa Kruszego, gdzie odbędzie się rodzinny piknik, na który bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Uchwalenie Konstytucji oczywiście kojarzy nam się z świętem radosnym, rodzinnym, świętem, w którym spędzamy je ze swoimi najbliższymi, z dziećmi, sąsiadami. Także zapraszamy Was bardzo serdecznie na bulwary. Tutaj mamy nadzieję, że wspólnie pośpiewamy, wspólnie się pobawimy, ale o szczegółach zaraz panowie przewodniczący. Natomiast ja życzę wszystkim mieszkańcom pięknej pogody i cudownej zabawy.
Szanowni Państwo, choć jak wiadomo, Konstytucja była zasadniczym, fundamentalnym aktem naszej państwowości, uchwalonym w zgoła nieprzyjemnych warunkach zewnętrznych, to może niejako na zasadzie kontrapunktu chcieliśmy Państwa po raz kolejny z przerwą dwuletnią, która wynikała z pandemii, zaprosić do zabawowego uczczenia tego święta, do radosnego w gronie rodzinnym, w gronie przyjaciół, na spacerach, ale także tutaj, gdzie się znajdujemy, będą główne uroczystości, które w sposób szczegółowy w tej chwili przedstawi Pan Przewodniczący Rady Miejskiej.
Drodzy mieszkańcy, tutaj na bulwarach rozpoczniemy o godzinie 13 całe nasze wspólne, rodzinne świętowanie. To ma być piknik rodzinny przy okazji z akcentem patriotycznym, jak już wspominali przedmówcy. Od tego momentu zacznie się dosyć ważna atrakcja, bo tu wspólnie z Adamem Wilskim, znanym krukiem, będziemy malować najdłuższą flagę Polski. Dzieci wspólnie z krukiem pomalują w biało-czerwone barwy folię, która będzie się ciągnęła jak najdalej w stronę bulwarów. Następnie będą czekały grille, a za grillami nasi radni miejscy i powiatowi Będą przygotowywać kiełbaskę i kaszankę, którą będziemy rozdawać naszym mieszkańcom. Będzie stoisko Uniwersytetu Trzeciego Wieku i Centrum Seniora, gdzie będą przypinane kotyliony, ale będą również malowane twarze. Będzie stoisko Agrawy, które będą zajmowały się animacjami, ale najważniejsza rzecz będzie działa się na scenie. To będzie czterogodzinny maraton pieśni patriotycznych, które będziemy wspólnie śpiewać z wykonawcami. Rozpocznie się o godzinie 13 koncertem zespołu Dobrzanie. O godzinie 14 wystąpią soliści i duety z Centrów Seniora, które funkcjonują przy Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. O godzinie 15 będą występy dzieci i młodzieży z Młodzieżowego Domu Kultury, a po godzinie 16 będzie Wodzirer, który będzie wspólnie z nami zachęcał do śpiewania wszystkim znanych pieśni. Chodzi o to, żeby ta atmosfera była bardzo sympatyczna, żebyśmy stworzyli piękną pabianicką drużynę, która te obchody będzie obchodziła w sposób radosny i o to przecież chodzi w tym święcie, żeby przypominać, że to było najważniejsze wydarzenie, jedno z najważniejszych wydarzeń w historii Polski. Serdecznie Was zapraszamy w imieniu wszystkich dwóch rad, czyli Rady Miasta i Rady Powiatu, jak również zarządu z panem starostą na czele zarządu powiatu i pana prezydenta z zastępcami, bo to będzie też okazja, żeby się z wami spotkać i porozmawiać i wspólnie poświętować. Tak jak pani prezydent wspominała, pogoda zamówiona.
Tak, życzymy wszystkim pięknej pogody.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.